Czego żałuję, że nie wiedziałem o rudych kotach, zanim jednego przygarnąłem. Są jak żywe, mruczące zachody słońca. Zanurzmy się w genetykę stojącą za tym ognistym futerkiem. Okazuje się, że wszystko sprowadza się do małej rzeczy zwanej genem O. Ten gen jest sprzężony z płcią, co oznacza, że jest częściej spotykany u kocurów. Zgadza się. Około osiemdziesiąt procent rudych kotów to chłopcy. A dlaczego rude? To przez pigment zwany feomelaniną. Brzmi mądrze, ale to ten sam pigment, który daje ludziom rude włosy. Wyobraźcie sobie, rudy kot to taki trochę słowiański rudzielec w kocim wydaniu. A teraz ciekawostka, każdy rudy kot ma unikalny wzór. To dlatego, że gen może powodować różne poziomy prążkowania i cieniowania, co czyni każdego z nich futrzanym arcydziełem. Niczym obrazy Beksińskiego. Każdy inny, każdy wyjątkowy. Więc następnym razem, gdy wasz rudy kociak domaga się uwagi, pamiętajcie, nie są po prostu słodkie, są genetycznie fascynujące.